Siemanko, dzisiaj jest dobry dzień, ponieważ stwierdziliśmy, a raczej Jurek zaproponował, żebyśmy zrobili trochę dzień niektórym ludziom i będziemy dzisiaj donatować małych streamerów na Twitchu.
Gdzie on ci tu przelał? Jakiś idiota normalnie.
Jak pod tym filmikiem nazbiera się sto tysięcy łapek w górę, to robimy drugą część.
Nie.
Tylko ja będę streamował. Wyślesz mi tysiaka?
Ale czy... Czemu ty rozporządzasz moimi pieniędzmi? Dlaczego? Nie róbcie tego. Nie chcemy już kolejnego odcinka, bo dzisiaj troszeczkę pieniędzy pewnie wydamy, ale mam nadzieję, że troszeczkę uśmiechu tym wszystkim sprawimy. Także dobra, już nie przedłużajmy, chodźmy, donatujmy i zobaczmy, jak ludzie będą reagować. Jestem ciekaw tych reakcji. I jesteśmy przy komputerze i mam tutaj odpaloną listę streamów, które aktualnie się toczą. I jak widzicie, mamy włączone sortowanie od najmniejszej liczby widzów po największą. Także tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy donatować tych małych streamerów, ponieważ naprawdę podziwiam to, co robią, ponieważ mimo że ogląda ich trzech widzów, to streamują po kilka godzin dziennie i, i robią to z pasją, także szanuję i wydaje mi się, że to będzie fajne, żeby ich trochę wesprzeć jakąś kasą. Także dobra, teraz musimy znaleźć naszą pierwszą osobę. Powiem wam, że troszkę się stresuję, bo zawsze boję się reakcji tych ludzi, czy będą mili, czy będą... Chociaż z drugiej strony oni dostają donate'a, no to zawsze to chyba miłe, chyba że wyzywacie kogoś w donate'cie. Dobra. I mam w ogóle bardzo fajny pomysł na wyzwanie dla tej osoby, której pierwszej wyślę donate'a. Tylko któż to będzie? Ja pierdzielę, dla, dla mnie to jest naprawdę niesamowite, że tutaj jest tyle streamów i każdy ma po jednym widzu i że oni dalej streamują. Nawet jest stream z kościoła. Okej, padnijmy tutaj, jest trzech widzów i wrzućmy coś do skarbonki. To donatujemy i tutaj mam pomysł na to wyzwanie, także wyślemy, poczekajcie, podpiszę się Blowek, dwieście złotych na razie może, ale panie montażysto, bardzo proszę podliczyć, ile w dzisiejszym odcinku wydam pieniędzy, bo mi się nawet nie chce liczyć, a jestem ciekaw. Dobra, super stream, mam dla ciebie małe wyzwanie. Policz od jednego do tysiąca, ale bez oszukiwania, to wtedy wyślę tysiąc złotych. Okej. Jestem ciekaw, czy podejmie się tego wyzwania, no z drugiej strony to jest proste i tysiąc czeka, więc go. Okej, poszło! Także sprawdźmy, mam nadzieję, że ma powiadomienia, bo jeżeli nie ma, no to z drugiej strony trochę przykro. No ale cóż, czy ona nie ma dźwięku dotacji?
Powinnam tak zrobić, bo myślałam.
No nie, proszę, powiedzcie po prostu, że jest duże opóźnienie i zaraz się pojawi ten donate, błagam.
Jezus Maria, się wystraszyłam!
Jest!
<laughs> Dziękuję bardzo za follow. I się wystraszyłam! A!
Najmniej oczekiwana reakcja na dwie stówy, jakie, jaka mogła istnieć. Naprawdę, co tu się właśnie wydarzyło? Że z jednej strony, nie wiem, może ona nie ogarnęła, że dostała dwie stówy, bo po prostu ma to gdzieś i bardziej skupia się na grze. Szukamy kolejnej osoby, która się podejmie tego wyzwania. Jednak to wyzwanie nie jest takie proste. Myślę, że każdy na luzie to zrobi, a to takie, widzicie, to takie, to nie jest takie łatwe. Musimy się chwilę zatrzymać, aby powiedzieć o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli o Letyshops!
Ale przecież i tak wszyscy wiedzą o Letyshops. Wszyscy wiedzą o Letyshops.
No w sumie jakbym chciał sporo łapek w górę, to bym powiedział, że kto zna Letyshops zostawiał łapkę w górę pod spodem i już jest sto tysięcy łapek w górę. Nie, nie zostawiajcie łapek w górę. Ale wracając do Letyshops, uważam, że każdy powinien wiedzieć o Letyshops i też korzystać. Dlaczego? Ponieważ Letyshops to portal cashback, który zwraca nam część pieniędzy, które wydamy na zakupy online. Ale Karol, gdzie jest haczyk w tym wszystkim? No właśnie nie ma haczyka, ponieważ Letyshops współpracuje ze sklepami online i jeżeli wy zrobicie przez Letyshops jakiś zakup w danym sklepie online, na przykład AliExpress czy Booking, a sklepów jest aż dwa tysiące, to Letyshops od tego sklepu online dostanie jakąś kasę, no i część tych pieniędzy po prostu oddaje użytkownikowi Letyshops. Proste, proste, także zaglądajcie do opisu, gdzie macie link do rejestracji. Rejestracja jest banalnie prosta i mega szybka. Poza tym, jeżeli jesteście zapominalscy jak ja, to warto pamiętać, że Letyshops ma również wtyczkę. Instalujecie ją do przeglądarki, jak korzystacie na przykład z jakiegoś serwisu, gdzie robicie zakupy, wtedy pojawi wam się komunikat, że możecie skorzystać z cashbacku. Ostatnia super opcja to jest polecaj i zarabiaj, czyli nowa opcja, gdzie możecie po prostu polecić Letyshops znajomemu i wtedy dostaniecie po prostu dziesięć złotych. No i znajomi też dostaną dziesięć złotych, także po prostu sytuacja win-win. Wy zarabiacie i znajomi też zarabiają. Także korzystajcie, link w opisie, a my wracamy do odcinka. Dobra, tutaj mamy kolejną osobę, ma dziesięć widzów, trzy godziny i czterdzieści dwie minuty streamuje i to jest pasja, także dobra, spróbujmy, może ona będzie chciała zrobić to małe wyzwanie. Yy, może, a może nie. Jest najgorzej, jak zostanę opluty. Dobra, może nie będę pisał, że blowek. Super stream, mam małe wyzwanie. Policz proszę od jednego do tysiąca i wtedy przeleję tysiąc złotych. Kurde mol, ale dalej nie wierzę w to, że dwieście złotych wysłałem i zero reakcji. Po prostu wow! Poszło. Czy będę opluty znowu, czy nie? Czy zostanie wyzwanie podjęte, czy nie? Sprawdźmy.
Dziękuję za followa.
Jakiego followa? Co? O, czemu oni mówią, że followa? Jak wysyłam donate'a.
Od jeden do tysiąca, a muszę dzisiaj.
O co chodzi? Czemu ci ludzie nie chcą tysiąc złotych za policzyć? To jest ciekawe, ja...
Dziękuję, ale ja od jeden do tysiąca nie policzę, bo ja zaraz skończę streama. Kto to jest blowek, tak po pierwsze?
No właśnie, kto, kto to jest blowek? No policz, proszę cię, no tylko do tysiąca, no nie mówię dziesięć tysięcy.
Słuchajcie, YouTube, muszę sobie wygooglować.
Stary, jestem stalkowany.
Map tu...
A nie, nie jestem. Jestem po prostu opluty.
Dziękuję za te dwieście złotych bardzo, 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 ale y, ja niedługo kończę streama, chcę tylko do miasta dojść i do tysiąca nie policzę dlatego, wiesz?
A. Wow, ja podziwiam tych streamerów, na, naprawdę całym serduszkiem, że oni sobie to robią z pasji, widzicie? Dajesz im tysiaka, oni nie, ja już kończę streama, więc mi się nie chce liczyć, ale dzięki, dzięki. Dobra, kogo teraz? dwadzieścia cztery godziny streamek urodzinowy, akurat z okazji.
Karol, daj mi może mi tego tysiaka.
Daj spokój, zaraz ktoś, ktoś może to, to zrobi.
Daj mi, daj mi po prostu tego tysiaka i tyle.
Cicho, dziewiętnaście godzin ludzie streamują, jednego widza mają, dobra.
Po co ty...
Ja czuję, że oni też nie policzą, bo mi powiedzą mi...
No
I ja to już kończę tego streama, także dzięki bardzo, ale nie.
Dobra, ale spróbujmy. Dam im stówę, bo już mi po prostu szkoda. Czy no nie szkoda mi, ale no szkoda mi, jak dam z dwieście złotych i oni powiedzą:
No w sumie to nie chce nam się.
Siemanko, super stream. Mamy małe wyzwanie. Policzcie od jednego do tysiąca, a jak wam się uda, to przelewam tysiąc złotych. Ja już się boję po prostu, <laughs> znów będzie, no ja już kończę streama, ale dzięki. I pewnie odejdą od komputera i akurat wtedy przyjdzie ten donate. Pobają co za dźwięk. Pa! I to jest reakcja prawilna.
trzydzieści dolarów! Ja pierdolę! O! I to trzydzieści dolarów!
I widzicie, takie reakcje mają być.
trzydzieści dolarów! Ja pier papier!
A najlepsze, że ma dwie osoby.
Co się właśnie odrąbało? Opłacało się gruby streamować przez te lata!
Widzicie? I to jest fajna reakcja.
trzydzieści dolarów! To nawet Asmongold taki! Chłop to pewnie jeszcze zwróci sobie, ale wiesz...
Nie, więcej.
Nie, nie zwrócę.
Super stream, mam małe wyzwanie. Policzcie od jednego do tysiąca, jak wam się uda, to przelewam tysiąc złotych.
Dawajcie, chłopaki.
Ej, ale mamy wszyscy naraz, czy tylko jedną osobę?
Dobra. Nie, ja tylko. Ja tylko.
<laughs> Liczą, dobrze! No i tysiak wleci. Czy szczerze mówiąc, to ja wyślę im donate'a później, że żartowałem i później wyślę im te tysiąc złotych. Po chwili, ale chcę zobaczyć reakcję, jak powiem, że to był żart tak naprawdę i nie dam tych ty- nie no dam.
Dobra, jesteś tu, panie przyjacielu? Halo, bo ja będę teraz liczył.
Jestem. Cały czas. Dawaj.
Jestem, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem.
To on serio, on serio będzie liczył do tysiąca. Dobra, to my, niech on se liczy, a my w tym czasie po prostu przejdźmy do innego streama. Jurek będzie tam pilnował na telefonie, czy on liczy, czy nie liczy i zaraz wrócimy i zobaczymy. To chyba będzie za proste. Dobra, zaraz wrócimy, zobaczymy, czy mu się udaje, czy nie. Kolejna osoba. Jedna osoba, y, ten. pięć złotych. Wybierz liczbę od jednego do dwustu. Proszę, oby jak najmniej, proszę, oby jak najmniej, proszę, oby jak najmniej. Proszę, nie dwieście, nie dwieście, proszę.
Uuu, dostałam! Wiesz liczbę od jeden do dwustu?
Ja bym powiedział sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
jeden do dwustu?
Ja też bym powiedziała sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mówię sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć!
No.
Dlaczego? No dobrze, obiecałem, więc proszę, sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Co mówisz?
Wszystkiego dobrego.
Co? Wszystkiego dobrego? Czy ja właśnie dostałam donate'a sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych?
Czemu sto dziewięćdziesiąt dziewięć? Można było wybrać siedem, moja szczęśliwa liczba, siódemka.
O Boże, dziękuję. Czy ja mam właśnie... Boże, że mi się ciepło zrobiło. O matko, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Pozdrowienia. Lecimy jeszcze do kogoś, ale może sprawdźmy, co u naszego gościa, który liczy, czy on dalej liczy. On cały czas liczy.
pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt osiem.
sto pięćdziesiąt sześć. <laughs> Nie poddaje się. Ale to nie jest takie proste, jak mi się wydawało.
Dzień dobry.
Lecimy jeszcze do kogoś. Młody! Fajny nick, dobra. Wybierz liczbę od jednego do dwustu. Ty, ale nie idź, nie uciekaj, ja ci wysłam kasę! On zaraz se pójdzie, a ja mu akurat... No!
Ewidentnie oni nie chcą moich pieniędzy. No dobrze, no okej. No dobra, lecimy dalej. Siema. Wybierz liczbę od jednego do dwustu.
Wybierz liczbę od jednego do dwustu.
Podchwytliwe. siedem, proszę, siedem.
Liczbę od jednego do dwustu?
Mhm.
sto? <laughs>
Trzymaj. sto. Najgorsze, że ja nie wiem, ile mam pieniędzy, a jeszcze muszę tysiaka przelać, o ile ten gościu tam policzył to wszystko.
Ojej, dziękuję bardzo. Dziękuję.
<laughs> Przepraszam, to są takie reakcje w zasadzie.
Wywalone.
Dobra, ostatnia osoba, bo nie wiem, jaki tam budżet jest, a jeszcze tysiaka, yy, tysiaka muszę zapłacić. Sprośny Radek. Tak, że dobra, sprawdźmy od jednego do stu, jaką y, liczbę, cyfrę wybierze.
O, anonim, dziękuję za piątkę.
Proszę.
Wybierz proszę liczbę od jednego do stu.
Wybieram liczbę dwadzieścia dwa.
Dobrze, dobrze i za to szanuję. Bardzo dobra liczba.
Czy ta moja wybrana liczba ma jakieś znaczenie?
Ma.
O, anonim, dziękuję za dwadzieścia dwa złote.
Dobra liczba, pozdrowienia kumplu, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, bardzo dobra liczba. Pozdrawiam serdecznie, czyli rozumiem, że, że trafiłem, tak? Jakbym wybrał inną liczbę, to, to przegrywanko, a...
Nie, po prostu jakbyś wybrał inną liczbę, to byś dostał inną kwotę. Dobra, to teraz już sprawdźmy na sto procent, bo wydaje mi się, że on już doliczył do tego tysiaka, więc zobaczmy, co, co u naszego kumpla liczącego. <laughs> Nasz kumpel liczący ma już dziewięćset dziesięć, także już kończy. Odpalmy dwie strony dotacji, ponieważ anonim, dolar, trzymaj, tysiąc dolarów, gratulacje. Nie będę mu wysyłał, że to żart, tylko na razie tysiąc i później, że po prostu się pomyliłem o zero i, i tyle. I tutaj od razu przygotujmy drugą. dwieście sześćdziesiąt dolarów, czyli tysiąc złotych. Gratulacje. Zero mi się nie wpisało. Ja od razu przepraszam, jeszcze raz przepraszam, że to robię, ale ja czasem tak mam, że muszę sprawdzić czyjąś reakcję na jakieś rzeczy. Jestem strasznie ciekaw, jak, jak ten gościu po prostu zareaguje, jak wiecie, liczy przez no już trzydzieści minut on liczy, albo czterdzieści i po czterdziestu minutach ja mu wysyłam, że no, yy, dolara masz.
sześć, dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćset dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo! Ale nie ma jeszcze tysiąca, no dawaj.
tysiąc.
Brawo!
Udało się.
Przepraszam. Dobra, cztery złote przelane. Chyba mu się nawet ten dolar nie pojawi.
Jeden dolar.
<laughs> Przepraszam.
Pog.
Jezu, jego mina jest taka smutna. Dobra, wysyłamy tą kasę. Zrobił to, jest naprawdę wielki. Uwaga.
dwieście sześćdziesiąt dolarów.
Jeszcze z wielki pozdrowienia i wszystkiego dobrego.
Zamknij się, gruby.
Gdzie on ci to przelał?
O, o, mama już, już! Gdzie pieniądze? Proszę dajcie mi znać w komentarzach, czy widzieliście swoje pieniądze z komunii, bo na przykład ja nie widziałem. Mama w szoku.
Jakiś idiota normalnie.
Powiedziała, że idiota jestem, kumasz. Czy w sumie to...
Skąd ty go wyczesnąłeś?
Na żywo nadaję, przez dwadzieścia, dwadzieścia godzin już ten, cały czas na, na żywo jestem i po prostu weszedł i podał mi trzydzieści dolarów.
Przypomina mi się ja z dzieciństwa, kiedy mamie coś tłumaczyłem, a mama o co chodzi?
Weź ty zalejesz coś zaraz, sprzątnij to.
Ojeju, mamy tysiąc złotych.
To kompu...
Weź, jak ci kupię nowy stół zaraz, jak chcesz.
No na ten stół to cię nie stać jeszcze, jakbyś do stu tysięcy policzył.
A, okej.
<laughs> Mega, mega sympatycznie. Mimo że zostałem nazwany idiotą, to podobała mi się ta reakcja, mega fajnie i mam nadzieję, że te pieniądze jakoś się przydadzą w dalszym rozwoju. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek i pamiętajcie, że w opisie macie link do Letyshops. Korzystajcie, oszczędzajcie i tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piona! Puu!